Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj teścik świeżynki, można tak powiedzieć, na 2025 rok. Cyrkoblitz TW1 od Tomaszka. A powiem Wam, że jestem w szoku, bo to już druga paczka Cyrkoblitz w tym roku, które testuję jako nowość. Ja szczerze mówiąc myślałem, że już Cyrkoblitzy to taka naprawdę takie wspomnienie, które nigdy nie wróci. A tutaj mały psikus, zarówno Triplex, jak i teraz Tomaszek wyprodukowali w tym roku naprawdę solidne Cyrkoblicy. Więc tutaj kategoria P1, troszeczkę inaczej niż w tych triplexowych. 2025 rok produkcji. Macie wszystkie parametry. NEC 102 gramy na całość, czyli 17 gram na sztukę, 6 sztuk w środku, TW1. No i co, kurczę, wszystkie piktogramy tutaj są. Jest QR kod. Cenowo się około 22 zł, więc myślę, że podobna cena jak za triplexowe. Więc porównamy sobie, zobaczymy. Najpierw strzelimy sobie pojedynczą taką paczuszką, a później gdzieś też jakiś teścik porównujący na pewno wpadnie. No i co? Lecimy z testem, nie przedłużamy. Podobno tutaj jest też stroboskop, więc nie tylko crackling, ale zobaczymy. Najlepiej samemu potestować i spróbować tych właśnie oto cyrkoblitzów. Także zapraszam Was na teścik w terenie. Lecimy z testem Cyrko od Tomaszka. Klasyczne takie cyrkoblicy. Dosyć fajne. Jest strzałka, którą stroną do góry, więc tym dzióbkiem, można tak powiedzieć, zrobimy sobie tutaj taki, żeby on się mógł rozkręcić. O, cyk. Myślę, że będzie git. No i co? Pierwsza sztuka, palimy. Ale głośny. Jak dobra dwugramówka. <laughs> No miał crackling. Niestety nie poleciał. Więc lipa, lipa. Muszę się dalej oddalić trochę. Druga sztuka strzałeczką do góry, tak jak przykazano. Palimy drugą sztukę. Run!
Multicolor. Więc nowy efekt. Nowy efekt. Gdzie one są? Tutaj są. Nowy efekt. Pierwsza była z cracklingiem. Ta była z multicolorem. I hook. O, tutaj. Ona się zakręciła fajnie, więc spuścimy ją sobie może z tego samego miejsca. Bardziej twardo jest. Druga, trzecia sztuka. Też multicolor. Czyli były dwie z multicolorem. Jedna z cracklingiem. Sztuka numer 3. Sztuka numer 3. Jedna nie poleciała. Myślę, że tu taka ziemia, no nie jest jakaś tragedia. Twarda ziemia. Tu był crackling. Tu był crackling. Czwarta. Czy piąta? Piąta już będzie. Piąta sztuka. Też taki multicolor ala. Stroboskop. Stroboskop. I czyżby ta była też stroboskopem? <laughs> Tomaszek? Trzy efektowe Cyrkoblicy? Wow! <laughs> No pierwsza nie poleciała. Ale jak tu będzie faktycznie stroboskop. Tak jest. Hook. Jak dwugramówka. Ta pierwsza rypnęła tutaj jak dwugramówka. Serio, serio. Więc takie dobre 1,5 grama na pewno. Kurde. Powiem wam, że jestem w szoku. To nie jest to samo, co robi Triplex. Na pewno nie jest to samo, co robi Triplex. Trzy efekty moim zdaniem. Dwa z delikatnym stroboskopem. Z delikatnym stroboskopem. Dwa multicolor. I dwa multicolor z cracklingiem. Nie wiem, czy podzielicie moje zdanie, czy to będzie na filmie dobrze widoczne, ale wydaje mi się, że tak. Pierwsza była z cracklingiem, później były dwa razy multicolor, później była kolejna multicolor z cracklingiem i dwa na końcu stroboskopowe. Więc trzy efekty. Dożyliśmy czasów, gdzie mamy Cyrkoblicy. Naprawdę, nie jest to może Super pirotechnika, ale fajny pirobajer gdzieś na wolnej przestrzeni do podpalania. Myślę, że jak najbardziej. Więc jeżeli ktoś chce, to ja Was oczywiście zapraszam. Wbijajcie na Odpalaj. Mam nadzieję, że te Cyrko w momencie publikacji tego filmu będą już też na Odpalaj. No i co? Kurczę, ocena? 9 na 10? 9 na 10. Kurczę, nie chcę tutaj być, wiecie, teraz fanatykiem może Cyrkoblitzu, bo nigdy nie byłem, ale myślę, że dziewiątka za to, że są trzy efekty. Nie, one nie są, wiecie, jakieś mega super te efekty, ale huk jest przyjemny, dużo zabawy, więc tyle, no. 9 na 10. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Trzymajcie się. Siema.